Siema widzowie, ja jestem MaTiZ i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ostatnio do gry zawitał bus bojowy, który jest naprawdę mocny. Dzisiaj postaram się wygrać grę, używając właśnie tylko busa. Jeśli odcinek Ci się spodoba, to nie zapomnij zostawić łapki oraz suba. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, to zapraszam do użycia kodu MATIZYT w sklepie. Dobra widzowie, więc ja już jestem w gierce, lecę właśnie tutaj sobie na schronienie, mamy tutaj busa. Z tego co widzę, to lecą tu jakieś chłopy. Ale dosyć daleko ode mnie. Dobra, musimy przejąć busa i musimy całą grę być w busie. Będę grał tylko nim, czekajcie. Nie, to się nie uda. To się nie uda. No to mamy chłopa. Nieźle. Nie no, co za wykręcioch. Typie, ale wysiądź stąd. Nie no, ale ja nie rozumiem tych ludzi, po co on tu wsiada do tego? Co za wykręcioch. Jedzie gdzieś tym busem. Dobra, teaming ziomek. Może się z nim steamujemy, <laughs> czekajcie, co się dzieje? O kurde, ktoś strzela. Czekajcie, gdzie on jest? Tam jest. 40 dostał. Dobra, ciśniemy ich. Dawaj, ziomek. Niezły teaming. Dawaj na niego. Kurde. Ta, pa, co jest? <laughs> Teamujemy się z nim. Nie no, dobra, teraz ja kieruję. Jedziemy tam. Nie no, chłop jest kozakiem. Dobra, pójdźmy może do O kurde, tam jest czołg. Dobra, uciekamy. No nie. Opony nie ma. Dobra, jesteśmy dead. Nie no, jakiś dzieciak z czołgiem. Dobra, musimy to naprawić. Nie! Dobra, dawaj go, ciśniemy. Kurde, tu jest jeszcze chłop. Ziomek, zostaw nas. Nie ma tu broni. <laughs> Co jest? Nie wierzę w to. Dobra, kill off. Kill off nam pozostaje. O, sorry. To on nie ogarnia ten typ.
Pompa. Bierzemy czołg. Widzowie, nie wiem, co ja robię w tym challenge tak naprawdę. Nie, nie zabiję mojego teammate'a. Challenge w ten sposób nie zaliczę, bo już busa mi zniszczyli, ale nie wiem, mega ciekawe jest to, co się tutaj dzieje. Musi go zabić ten chłop. Czekajcie, wracamy do niego. Zostaw typa. Czekajcie, pomacham mu tak? Może wczai. Nie, zabił nam teammate'a. Gościu, jesteś do bana. No dawaj, niszcz ten czołg. Kurde, dawaj go! Wybuchnie! Jest! Widzowie, zabiliśmy go. Dobrze! Dobra, widzowie, jesteśmy już w kolejnej gierce. Lecę tutaj busem i lecimy oczywiście na schronienie. Mam nadzieję, że tym razem uda się to zrobić. No, po prostu uda nam się przejąć busa, żeby nie było takich dziwnych po prostu sytuacji, jakie były w poprzedniej gierce. Nie ukrywam, było to śmieszne i całkiem spoko się tak grało z tym ziomkiem, którym jechaliśmy busem. W ogóle jedyny problem, jaki widzę, to taki, że no, może nam ktoś wsiąść do tego. Wydaje mi się, widzowie, że będę mógł tym busem, że najlepiej będzie jak... Nie, nie, gościu. Nie, no znowu! Znowu mamy tego typa w busie. Ej, w ogóle może... Aha, okej. Dobra, więc nie wiem, może zaparkuję tu busa. I zrobimy tak, muszę znaleźć jakieś paliwo. Paliwo przede wszystkim, ta spawarka to już mniejsza o nią. W sensie też się przyda oczywiście, ale mi się wydaje, że najpotrzebniejsze będzie tu paliwo, bo oczywiście będziemy jeździć całą grę tym busem. No i będę musiał tutaj spróbować po prostu przeżyć. Dobra, raz się żyje, przejeżdżamy go. Ej, łatwe to jest, widzowie, zabijanie ich, przecież oni nie mają szans z tym busem. Ten bus jest tak potężny. No patrzcie, to zadaje 100 damage'a, jaki ten bus jest mocny. Kurde, aż normalnie... O, widzę kolejnego delikwenta, który chce chyba zginąć. Gościu, ty nie wiesz, z czym zadzierasz. On w ogóle nie ogarnia, co to za chłop. No nie zajadę tym busem daleko, on zaraz mi się tutaj skończy paliwo po prostu. No właśnie.
Dobra, przejedziemy jeszcze ten kawałek. Dobra, niech on sobie tu się toczy ten bus, a ja muszę znaleźć... Nie, jeszcze chłop. Dla dobra challenge'u chyba go zabiję, bo to sensu nie ma, żebyśmy teraz zginęli. Kurde, pad mi się odłączył. Broń, szybko. Mamy to. Pompę mi jakąś dajcie, najlepiej szybką. O, dobra, PM. Dobra. Mój AM, widzowie, po prostu powala. Nie, ja nie wierzę, że od takiego boba prawie zginąłem. Nie, błagam, gościu, zostaw mnie. Musimy go zabić znowu. Niestety. Niestety, ale nie dają mi wyboru, nie chcę ich zabijać. Bo nie na tym polega challenge. Ale musi tu być gdzieś paliwo, no halo. Tam jest kolejny chłop. Dobra, lecimy dalej. Szukamy tego paliwa. Jest paliwo! Dobra, lecimy. Czekajcie. Zostaw mnie, typie! Kurde, goni mnie! Psychol 1. Tu jest stacja benzynowa. Mogłem w ogóle od razu jechać na jakąś nazwaną miejscówkę. Nie chciałem ryzykować i tak się to skończyło. Widzowie, jednak trzeba czasami ryzykować. Dobra, lecimy teraz totalne ryzyko. Możemy zginąć w każdej chwili w strefie. No ale challenge na tym polega, musimy mieć busa. Mamy paliwo, bo więc będziemy mogli nim jechać. Tam jest apteczka, biorę ją. Kurde, ej, to się może udać. Ile strefa będzie bić? Dwa do Dobra, nie, to się widzowie udaje, nie? Kolejna apteczka, biorę ją. Dobra, wysiadam i leczymy się apteczką. Let's go. Mamy full. Uleczymy się tą medmgiełką jeszcze teraz. Lecimy. Let's go. Ej, niedaleko jest do tej strefy. Dobra, na luzie, widzowie. Aha, w ogóle czajcie, że ja mogłem po prostu pójść tutaj. Na tą miejscówkę, na której teraz właśnie jestem. Bym o wiele szybciej znalazł paliwo, ale jak zwykle ja panikuję i nie chciałem tu przyjść. Bałem się, że tu będą chłopy. Niepotrzebnie. Dobra. Let's go. Dobra, ja bym tu może został. Mamy tu potkę, wypijmy ją. Raczej nikt nie powinien laserować nas z góry. Tylko <laughs> nikogo tu nie ma. I to... No to nieźle. Kurde, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Dobra, mamy to. Med mgiełka na szybkości. Nie, jednak nie wchodzę do tego działka, bo ja nie wiem, co chłop mi dał za laser, naprawdę. To było chore. Kurde, tu też mnie może... Nie, dobra, wysiadam z tego autobusu. Kurde, pad mi się odłączył, wsiadaj tam. W ogóle jaka tam jest ten, widzowie.
Jakiś Maciu 0,80 nam zepsuł challenge, nie wierzę w to. Jakieś dziecko mające dwa fragi. Ja pierdzielę, nie wierzę w to, widzowie. Dobra, zróbmy jeszcze jedną próbę. Dobra, widzowie, ja już jestem w ostatniej próbie. Jak teraz się nie uda, to już po prostu dalej nie próbujemy. Jest to trzecia próba, więc po prostu jeśli teraz nam się nie uda mieć top 5, w poprzedniej gierce było tak blisko, ale niestety zginęliśmy w top 6 przez to, że mój pad się odłączył i nie mogłem wysiąść z tego autobusu i jakieś dziecko nas zabiło. Dobra, klasycznie, nie, dobra, nie klasycznie, ale teraz ja bym pojechał, widzowie, po paliwo. Tu być może będzie paliwo. A, i będę się za tym paliwem rozglądał. Jak gdzieś znajdę, to teraz zabiorę. Zróbmy, widzowie, akcję. Patrzcie, co robię. A bo dobra, wjadę tam. <laughs> Chciałem tutaj zaparkować i podjechać, ale stwierdziłem, że nie ma to za bardzo sensu. Aha, zarąbiście. Fajna stacja w ogóle. Ale po co on do mnie strzela? Ja nie wiem, gościu, ogarnij dupsko. Jeszcze mi oponę przebija, co za wykręt. Czy da się to naprawić palnikiem? Da się, łatwiutko z nim. Tam jest jakiś chłop. Nie, dobra, wyrąbany w nich. Jedziemy stąd, ja stąd zawijam. W ogóle jaki on mi daje damage, co to ma być? Dobra, jesteśmy, widzowie, na stacji. Paliwo właśnie nam się kończy. Dobra, let's go, mamy to. Naprawiamy. Ty, ale gdzie tym busem spierdzielasz? Nie gadaj, nie gadaj, że palnik naprawczy da się napełniać w tym. Ale koks. Dobra, widzowie, mamy kolejny tutaj, kolejną mechanikę, kolejny sposób, o którym dowiedziałem się dosłownie teraz. Nie wiedziałem o tym, widzowie. Nie no, chłop mnie goni autem. To jest chyba znowu ten sam typ. A tam jeszcze jeden. Jezus, ale ich tu jest w ogóle. Muszę gdzieś indziej pojechać. Nie, tylko nie to. Żegnam. Żegnam pana. Jedź tym busem. <laughs> Ja pierdzielę. Nie no, wjeżdżamy na Tilted, widzowie, ja nie chcę tu wjeżdżać. Jedziemy chyba na drugi koniec mapy teraz. Chciałbym naprawić tego busa, ale teraz nie za bardzo mam jak. Ej, w ogóle jak jemu się szybko paliwo zużywa, to jest dramat, to paliwo. Tym busem w ogóle się nie opłaca jeździć w takim razie. W sensie ten bus jest tylko do przejechania kawałka. I to nie ma sensu dalej tym jeździć. Bo to tak żre paliwo, że to jest hit. Dobra, może weźmy, zróbmy tutaj taką małą zadymę. No to nieźle. Skąd on nie gadaj. Nie mów, typie, że ty siedzisz w krzaku. Skąd on mógł do mnie strzelać? No z krzaka.
To jest do bana, widzowie. Co to miało być? On ma jakiegoś aimbota, ten gość, czy o co chodzi? Dobra, jest top 6. Nie no, widzowie, błagam, musimy to zaliczyć. Musimy to zaliczyć. Myślę, że poczekam, skampię się i potem po prostu wjadę. Jak będą się klepać, jak będzie się klepać dwóch ostatnich, to tam wjadę. Totalnie na pełnej prędkości w nich. Będzie bekowo. Dobra, lecimy tam. Mamy tutaj dropa. Może ktoś się skusi, żeby tutaj przyjść. Ale z tego co widzę, to chyba nie ma chętnych. No dawaj mój pierwszy frag. Dobra, krak dostał 70. No dawaj go! Nie no i kradnie mi frag jakieś bobo kampiące. Czyli to jest ten, co mi dał taki laser od boku. Gdzie ty kampisz, gościu? Nie mów, że w tym domku. Już nie żyjesz. No oczywiście, że w domku. Kurde. Lecimy z powrotem w tego chłopa, chcę go zabić. Mamy top 3. Muszę chociaż jednego fraga, no szanujmy się. Tam jesteś. Nie ma go tu. Gdzie on jest? On znowu gdzieś kampi w jakichś krzakach. O, dostał, łatwo z nim. Tu jesteś. Nie, nie. Dobra, jest! Mamy top 2, tak jest. To już było pewne, że zginę. Chciałem tylko tego typa zabić, który tak kampił. Wygrywa jakieś bobo, które jest totalnym głupotem. On ma dwa fragi w ogóle. Dobra. Mniejsza o to, widzowie. Myślę, że challenge można uznać za zaliczony. Mamy top 2. Fajnie się grało tym busem, naprawdę polecam. Chociaż nie polecam grać tylko nim. Wziąć tam sobie jakąś broń i po prostu busem przejeżdżać tych ludzi, bo to jest mega, mega OP. Przejechanie busem tego chłopa zadaje 100 damage'a ponad, więc myślę, że mega koks damage jak na właśnie samochód. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce oraz subie. Wpisujcie także kod MATIZYT w sklepie. Wbijajcie na Discorda, do Eneby, na Kruxa, macie link w opisie. To tyle, no i siema.